Adam w powietrzu, dokąd to leci? Niesamowite! Coś wspaniałego, 216 metrów.
Cześć, dzisiaj jest poniedziałek, 2 stycznia. Pogoda taka jak widać, śnieg leży sobie, nie pada, przynajmniej minus 6 stopni obecnie. I co, zaraz zjemy śniadanie. Dzisiaj tak chcę wam pokazać danie, no, typowo norweskie. Fiskakery, czyli jakieś takie pancake'i z rybą. Generalnie, tak jak pokazywałem w sklepie, no to oni tutaj mega dużo mają rzeczy z rybą. No i co, spróbujemy, czy to jest zjadliwe. Raczej bym sobie tego nie kupił, gdyby nie to, że jestem w Norwegii. A druga rzecz to jest taki ser. Ser ten nazywa się tak jak tutaj. Jeżeli się nazywa inaczej, to napiszę. On ma taką karmelową barwę i w smaku też jest takim karmelowy. Jest całkiem dobry. Chociaż no, ja lubię ser i nie jest to mój na pewno ulubiony ser. Ale no jest zjadliwy. Jest ciekawy na pewno. Takiego podobnego sera jeszcze nigdy nie jedliśmy. Okej, fiskakery są gotowe. I tosty. I zaraz przetestujemy ten niepodrabialny smak fiskakerów. Dość gadania. Testujemy. Może być. No, czuć w tym rybę, ale jest taka delikatna. Nie, no jest okej. Nie jest, to nie jest jak paluszki rybne. <clears throat> Jest jak takie pancake'i, no, w mocnym smaku ryby. A Dusia boi się spróbować.
No nie lubię ryb.
Mhm. To po co ja tyle ich zrobiłem? Zobaczcie, jaki tutaj jest duży odsetek elektryków. To jest elektryczny Volvo, elektryczny Golf, Tesla, no to wiadomo, że elektryczna. Tutaj jakiś stary Peugeot, no to już nie, ale tam znowu jest BMW, to i3, które też jest elektrykiem. Tutaj tak no, prawie połowa samochodów te elektryki. Tak na oko, no może 1/3. Kolejne elektryki. Znowu Volvo. Tutaj się nawet ładują. Jakiś Kia. Dalej Volkswagen. Tam kolejny Volkswagen elektryczny. I tam kolejny samochód. Też Volkswagen. A ładny ten, nie? GTX. Fajny. Ciekawe, czy można za to płacić.
To jest błąd
He? Co?
jakąś kartę, muszę mieć jakąś aplikację.
Poalnie się. Ale mogliby te chodniki zacząć odśnieżać.
Jesteśmy w najsłynniejszym parku w Oslo, który nazywa się The Vigeland Park i jest on sławny ze względu na te takie rzeźby zrobione z postaci ludzkich.
Dzieci?
<laughs> No może i dzieci.
To są dzieci?
Rzeźby z dzieci. Nie no, po prostu ludzie. Ta największa nazywa się Monolitten. Jest trochę turystów, ale i tak zobaczcie, że Oslo w porównaniu do Londynu czy Paryża jest puste. Tutaj praktycznie nie ma ludzi, nie ma turystów. Idzie się po centrum i tak jakby się szło po jakimś niewielkim polskim mieście.
Ale nie sięgnę. Ale tu mogę.
O, jestem na golaska tutaj wszyscy. Jeden pan tutaj rzuca dziećmi. Takie telefoniczne budki stare są przerobione na takie wypożyczalnie książek, że można sobie przyjść, wziąć jakąś, jakąś inną oddać. I to już nie jest pierwsza taka budka, którą widzimy o takim zastosowaniu. Także spoko pomysł. Tam jest wejście do parku. My tutaj jedziemy zaraz tramwajem, żeby zdążyć na prom. Chcemy się przepłynąć promem po fiordzie. Może się uda, zobaczymy, czy zdążymy. Dobra, czasowo zdążymy, tylko pytanie, czy nasz bilet, który jest na pierwszą i drugą strefę, obejmuje ten prom. Chyba będzie trzeba się zapytać, żeby nam nie wlepili jakiegoś mandatu. Hello, do you speak English? I have a question.
Yeah.
We have like the first and second zone. Can we enter this ferry?
And you must pay
Ekstra?
extra, yes.
Ah, okay.
25 one person.
25.
Yes.
Can we pay inside?
Yes. In
Okay, thank you. Okay, musieliśmy dopłacić po 25 koron, czyli po 11 zł i możemy się przepłynąć. Idziemy gdzie usiąść na górę? Chodź może na górę.
Właśnie ruszamy, opuszczamy Aker Brygge i płyniemy na jakąś wyspę. Nie wiemy na jaką, ale z tego, co pan mówił, no to jest jeden cel, on się nie zatrzymuje na kilku stacjach, tylko płynie na jedną stację i wraca. Udało nam się ustalić, że płyniemy do Nesoddtangen. To jest taki półwysep po drugiej stronie tej zatoczki. I tak wygląda nasz statek. Prinsen. To jakieś chaty. A my chyba płyniemy tutaj. Dopłynęliśmy do Nesodden. Ale nie będziemy tutaj wysiadać, no bo nic tutaj nie ma ciekawego. Jakieś, wiecie, ludzie tutaj mieszkają po prostu. Wracamy do Oslo. Tutaj w tym pięknym, trójkątnym budynku na rogu właśnie mieści się to Muzeum Wyprawy Polarnej. No, jedno z najpopularniejszych tutaj muzeów. Chociaż no, te muzea tutaj w Norwegii nie mają zbyt wiele eksponatów ciekawych. Wszystko jest o wikingach i o jakichś wyprawach polarnych. Czy nie, żeby to było nieciekawe, ale po prostu nie ma tam dużo rzeczy. A tam widać właśnie skocznię tą Holmenkollen nad tym trójkątnym budyneczkiem. Teraz właśnie tam będziemy zmierzać. Dopłynęliśmy z powrotem, jesteśmy w centrum Oslo. Wybieramy się teraz w podróż metrem do Holmenkollen najpierw do restauracji, skosztować norweskiego jedzenia, a później pójdziemy na skocznię. Będziemy jechali pierwszy raz metrem, tam w stronę skoczni. I ciekawe jest to, że tutaj nie ma żadnych bramek, w sensie nie wkłada się biletu do maszyny, żeby wejść, tylko po prostu się wchodzi. Pierwszy raz się spotykam z czymś takim, żeby nie było takich właśnie sprawdzania biletu na wejściu do metra. Tutaj na ostatniej stacji jest trochę narciarzy, trochę jakichś saneczkarzy. No i jest piękny widok na całe Oslo. Tam jest fiord, tam jest centrum. A tutaj Akebakke to tor saneczkowy. Czyli właśnie wybrali jednak saneczki. Też bym zjechał na takich saneczkach. Szybkie to całkiem, co?
No, ale myślę, że łatwo wypaść z toru.
Takimi dziadami.
Może być. A tutaj hardkorowe dzieci jadą tutaj.
Na offroad.
No, gdzie oni są? Dobra, przeżyli. Nic nie połamali, nie trzeba im. A może coś tam połamał? Chyba coś połamał. Wygląda, jakby coś mu się stało.
Jest.
Zaraz zobaczymy. Okazało się, że dzieciaczek nie złamał nogi. Trochę tam popłakał, ale już jest okej. Przybyliśmy na miejsce. Tutaj jest ta restauracja. No, tutaj takiego skoczka. I piękny widoczek. Ja będę jadł club sandwich z reniferem, a Ada wybrała sobie kanapkę z wędzonym łososiem.
Łososiem.
Okej, dostaliśmy nasze jedzonko. Tak wygląda kanapka z reniferem. A Dusia ma z tym, zapominam, z łososiem.
Z łososiem.
<laughs> I mamy taki widoczek. Ale ogólnie to trochę nie przemyśleliśmy tego, znaczy ja nie przemyślałem, bo była część self-service i część restauracyjna. No i poszliśmy do tej restauracyjnej, myśląc, że tylko tutaj można zjeść te rzeczy, ale wychodzi na to, że można zjeść się też w tej części self-service za połowę tej ceny, którą tutaj zapłacimy, więc lepiej, żeby było dobre. Smaczne?
To jest tost z łososiem i jajecznicą.
<laughs> Za stówę ponad.
Ponad, no.
Mięso renifera jest takie ciemne. W smaku przypomina trochę wołowinę, ale jest takie delikatniejsze niż wołowina. Ogólnie dobre. A tutaj jest ta część samoobsługowa i na przykład ta kanapka <laughs> Ady kosztowała tutaj 142, a tam no dwa razy tyle. Nie widzę tutaj mojej kanapki, więc mogę się pocieszać tym, że tutaj jej nie ma, tylko tam. Ale mogłem zjeść w tej cenie coś zdecydowanie lepszego. Zapłaciliśmy razem 650 koron, czyli 300 za te dwie kanapki, sok i herbatę.
Sapiesz.
<laughs> Będę sapał, żeby ludzie wiedzieli, że jestem smutny, że dwukrotnie przypłaciłem za moją kanapkę i jady. Jeżeli tutaj przyjdziecie kiedyś, no to idźcie do self-service. Nie idźcie tam, gdzie jest napisany restaurant, bo przepłacicie grubo. No i tak, właśnie taki mój Polak wewnętrzny jest bardzo smutny w tym momencie.
Tutaj pani spala.
To ci sami są.
To są ci sami, tak. Oni tutaj też nagrywałem ich, jak zjeżdżali wcześniej. Jesteśmy przy skoczni Holmenkollen w Oslo. Zaraz podejdziemy, zobaczymy, jak to tutaj wygląda wszystko. Tam jest wieża, zjazd naśnieżany. Odbywają się tutaj te zawody Pucharu Świata w skokach. Nie wiem dokładnie kiedy, ale o kurczę, ale mogę tutaj napisać. To, co ciekawego wyczytaliśmy o tej skoczni, że została ona zbudowana w 1892 roku. No oczywiście była przebudowywana ostatnio w 2009 roku. No ale jednak już ponad 100 lat ta skocznia tutaj stoi. Rekord tej skoczni należy do Roberta Johanssona i wynosi 144 metry. Tutaj wyczytaliśmy to na takiej stronie Ski Sprungschanzen. Idziemy zobaczyć świątynię Holmenkollen.
Jakie super schody.
Ojej, nie będzie łatwo wejść nimi. Trzeba by było iść tutaj, tędy bokiem. O, tutaj da radę. Daj rączkę. Ta kaplica, przy której siedzimy, została zbudowana w 1902 roku, po czym została zniszczona w latach 90. przez podpalenie i odbudowana w 96. Chcieliśmy wejść do środka, ale jest już zamknięte, więc nie wejdziemy. Ale widoczek jest bardzo ładny stąd. Dzień dobry, nadszedł teraz dzień wyjazdu, a ja chcę pokazać norweskie pieniążki. Są bardzo zabawne, bo mają dziurkę. Mają rybę. Ale chyba nie wszystkie. Gdzie jest jakiś z rybą? No nie widzę, ale dziurkę mają.
A ryba nie jest na tych banknotach?
A no to może ryba jest na banknotach. A banknoty też pokażemy, bo będziemy wypłacać dla pana Mirka, kierowcy, który nas zawiezie.
Mariana.
Pana Mariana, przepraszam. Panie Marianie, jeżeli pan będzie oglądał tego vloga, to bardzo przepraszam za tą pomyłkę. Powitało nas piękne słoneczko na dworze. Jest minus 6 stopni. Chociaż ma jeszcze dzisiaj być minus 13, ale nas już tutaj nie będzie wtedy. W nocy też było jakoś minus 12, ale to nam aż tak nie przeszkadza. Dobrze, że jest słoneczko. Idziemy wypłacić pieniążki dla pana Mariana.
Mariana.
Jak obiecałem, są rybne pieniądze. 200 koron norweskich z jakimś łososiem.
To jakiś tuńczyk czy...
Nie wiem, jaki to fish. Tu mają jakiegoś pingwina.
No, a ten budynek z 2005 roku. U nas to taki by wyglądał, jakby był rok temu zbudowany. Tak właśnie bardzo dużo ludzi nosi takie nakładki na buty z kolcami, no bo tutaj ten lód leży na ulicy, na chodnikach, za bardzo go nie sprzątają, no i właśnie ludzie sobie kupują takie nakładki. Ups.
Ale popsułeś.
Zepsułem tutaj interes. I teraz gdzie to było? Tutaj powiedzmy, że było. Dobra, tutaj będzie. Przepraszam. Ja tylko pokazywałem.
Pół godziny macie takie do... A to i tak te walizki nadajecie?
Nie.
Nie. Ale zanim sobie przejdziecie przez sprzątanie, perfumy ładne można zobaczyć.
O.
A widzisz, już się uśmiecha. <laughs> Naprawdę, no ja kupiłem ostatnio. Męski kupiłem za 200 koron.
O, no to tanio.
No.
To sobie popatrzymy.
Ale jest męski i damski. To jest w jednej tym, w jednej, wiesz, w jednej firmie, nie?
No.
No to możecie sobie.
Dobra, to dzięki bardzo.
Ja również dzięki, powodzenia i do następnego.
<laughs> No, jak przyjedziemy?
Jak przyjedziecie, to macie telefon.
Jasne.
Dzwonić, czy tam znajomym dać, jak będą jechać. Nie ma problemu.
Damy, damy.